Ponad sto pięćdziesiąt osób wzięło udział w zawodach Nordic Walking, które odbyły się w minioną sobotę w Brennej. Z roku na rok ta dziedzina sportu ma coraz więcej miłośników. Katarzyna Daniek przyjechała do Brennej z Bystrej. Jak mówi, w jej przypadku przygoda z kijami rozpoczęła się rok temu, wówczas rzuciła palenie. Nordic Walking miał zastąpić używkę. Udało się. Pani Krystyna trenuje sześć dni w tygodniu, za każdym razem maszeruje minimum dziesięć kilometrów.
Stwierdziłam, że czegoś mi brakuje, chciałam być nadal aktywna, skończyłam czterdzieści lat. No i stwierdziłam, że Nordic Walking będzie dobrą dyscypliną dla wczesnej czterdziestolatki. Z jednej strony lubię rywalizację, z drugiej strony spotyka się bardzo fajnych ludzi, którzy też e, uprawiają ten sam sport co ja.
Dla jednych to spędzanie czasu w towarzystwie, dla innych forma rekreacji, bo ten rodzaj sportu może być wykonywany przez wszystkich. Nordic Walking może być również wykorzystywany w rehabilitacji.
No, ja jestem po zawale serca z rozrusznikiem lekkim i dla mnie to jest czysta rekreacja. Byłem na Rysach, byłem na Babiej Górze, chodzę po Tatrach i jeżdżę po Europie i, i tak jakbym nie chorował.
Nordic Walking to też dobre uzupełnienie treningu sportowego. Uprawiają go bowiem czynni zawodnicy. Gama tego, co może dać maszerowanie, jest bardzo szeroka. Choć wydawać się może, że to zwykły marsz, to wymaga on sporo wysiłku.
I przy tym naprawdę można się bardzo, bardzo zmęczyć, e, zwłaszcza e, tutaj, gdzie mamy podejście pod górkę, e, no, jesteśmy w stanie aktywować e, od trzydziestu do czterdziestu procent mięśni więcej, aniżeli przy chodzeniu bez kijków. E, Jeżeli pierwszy raz bierzemy kijki, to czujemy praktycznie tutaj barki, ramiona, to wszystko nas boli, dlatego że jakiś tam zakwas się pojawia, e, ponieważ te mięśnie na co dzień nie pracują. E, A Nordic właśnie sprawia to, że ak- pracuje praktycznie całe ciało.
Całe ciało musiało sprawnie pracować, bo podczas zawodów w Brennej do pokonania było pięć lub w przypadku dłuższej trasy dziesięć kilometrów. Uczestnicy maszerowali wzdłuż Brennicy, specjalny chód, a do tego kijki.
Kijki nie mamy, nie mamy ich z przodu, tak jak w trekkingu, gdzie idziemy pod górę i te kije faktycznie e, pomagają nam ustabilizować się, żeby się nie przewrócić. My te kijki ciągniemy i w pewnym momencie zaczynamy się odpychać. E, aktywujemy górną partię mięśni, odciążamy nas, nasz kręgosłup w odcinku lędźwiowym, stawy e, e, biodrowe, kolanowe. No to jest jeżeli chodzi o odciążanie. No i głównie aktywujemy obręcz barkową i, i wszystkie mięśnie z przodu, czyli klatka piersiowa, brzuch, mięśnie pleców. No i w sumie daje nam to dziewięćdziesiąt trzy procent mięśni, które pracują właśnie dzięki kijkom, a jak się uśmiechniemy, to mamy sto procent.
Impreza w Brennej była wspólnym projektem trzech lokalnych grup działania: Cieszyńskiej Krainy, Stolem oraz Turystyczne Kaszuby.
Jest promocja Nordic Walking, czyli szkolenia na instruktorów Nordic Walking oraz taka impreza, w której są, odbywają się zawody na pięć i dziesięć kilometrów.
W każdej z tych trzech grup działania odbyły się tego typu zawody. Dla zwycięzców były puchary i nagrody. Nie zabrakło medali. A jak mówią zawodnicy, którzy przyjechali na zawody do Brennej z drugiego końca Polski, trasy w Beskidach są świetne do uprawiania tego typu sportu, więc na pewno będą przyjeżdżać. Oczywiście zabierając ze sobą kije. Hanna Blokerzbacza, portal O X kropka P L.